Halo?
Siema Kasiu, chciałbym ci pogratulować, że na ostatniej prostej <laughs> przegrałaś.
No wiem.
Jest ci przykro?
No.
Chciałaś wygrać?
Tak.
Powiem ci tak. No, złotego Sergiusza Miley dostaje, no to co najwyżej możesz srebrnego dostać.
Nie chcę srebrnego.
Chciałeś złotego, zapierdalałeś cały rok, żeby dostać złotego Sergiusza i się nie udało.
Tak, słuchałam twoich rad, przestałam pić alkohol na streamach, starałam się. Co, co drugi stream chodziłam w seven more seven. Ja takie gówno, no, jak zawsze.
No, no nie, ale zobacz Kasiu, zobacz. Owszem, w- widziałem tutaj progres, chodziłaś tutaj yy, w porządku, ale zobacz, jesteś streamerką, która w grudniu miała średnią widzów tysiąc sześćset trzydzieści pięć, tak?
No, bo nie streamowałam przez pół grudnia, bo nie miałam internetu.
Dobra, to nie jest ważne. Druga osoba, jeśli chodzi o streamerek, mają o tysiąc mniej, to jest procentowo jakieś, nie wiem, siedemdziesiąt procent. Więc zobacz.
No, ja wszystkie streamerki przecież zjadam dupą w tych, w tych rankingach i tak dalej.
O! O!
No taka prawda, no żadna dziewczyna nie ma do mnie podjazdu, jeżeli chodzi o liczby.
Someone is mad. You mad?
Tak, jestem mat.
Bo nie wygrałaś?
Tak.
A to mogłaś na siebie zagłosować.
Nie chciałam głosować na siebie, bo stwierdziłam, że to jest nie, nie w porządku.
Czemu?
No to takie, jakbyś lajkował sobie sam zdjęcia albo komentarze, no tak sam sobie piątkę jakbyś przybił, no.
Ja sobie zawsze lajkuję swoje zdjęcia. A co?
Nic.
Boli cię wielka Miley?
Boli. Ból, ból, ból.
Hmm.
No nic, wrócimy od stycznia do zapijania smutków na streamie, no i trudno.
No nie, no bo zobacz, pomimo tego, zobacz, pomimo tego, że nie wygrałaś, to byłaś bardzo blisko. Ale statystycznie twój rok wyglądał bardzo dobrze. Yy, tak szczerze, czuję się poniekąd ojcem twojego niedoszłego sukcesu.
No, no właśnie, gdybym wygrała Złotego Sergiusza, to na mojej przemowie e, dziękczynnej byłbyś jedną z pierwszych osób, której bym za- podziękowała za ten sukces.
A jako której?
No myślę, że na top dwa byś się załapał.
O, a komu byś jeszcze podziękowała?
Sobie za ciężką pracę przez ten rok.
No i zajebiście. Ja, ja na przykład planuję, ja na przykład planuję, jak wygram walkę na Fame M M A, przynajmniej jedną z trzech, podziękować tylko sobie i powiedzieć, że trenerzy nic nie dali i, i tyle. I jestem najlepszy. Najprawdopodobniej nie miałbym już trenerów, jeszcze bym listwę dostał, ale kurwa, co szocika bym miał na wspomnienia, jakbym potem w szpitalu oglądał.
Więc no, nie, nie denerwuj się, może w przyszłym roku, w dwa dwadzieścia dwa, yy, uda ci się Złotego Sergiusza. Pamiętaj, że to jest, no, koniec końców mega prestiżowy plebiscyt yy, z bardzo długą...
Dlatego tylko na tym plebiscycie mi zależało, wiesz. Miałem wyrąbane, czy wygram ranking y, streamerek, taki wiesz, z liczbami i tak dalej. To właśnie na, na, na Złotych Sergiuszach fokusowała się cała moja kariera przez ten rok i to do tego dążyłam najbardziej, żeby tutaj y, w tym plebiscycie zwyciężyć. Myślałam, że widzowie docenią mój progres w tym roku. Y, specjalnie wrzucane na Instagrama zdjęcia w stroju kąpielowym, no ale to widzę, że nic nie dało.
O, serio?
No.
Gdzie tu są w stroju kąpielowym?
Z Dominikany są.
A, faktycznie. Powiem ci tak, nie, nie jesteś gruba, nie?
No.
I pomimo tego, że jesteś stosunkowo szczupłą dziewczyną, to i tak brzuch ci wystaje, kurwa, poza obwód cycków.
Mm, jakbyś się przypatrzył, to mam bliznę na brzuchu po operacji. Nie dam rady tego zrzucić na, na razie.
A to nie chodziło o brzuch. Bardziej chodziło o poprawienie góry.
A, no to nie chcę też robić operacji na, na, na powiększenie biustu. Nie mam aż takiego kompleksu, jeżeli chodzi o biust.
Znaczy, no nie masz na podstawie czego, bo tego nie masz. Wiesz, ja też nie mogę mieć kompleksu waginy, bo nie mam waginy.
No to
Analogicznie ty nie możesz mieć kompleksu cycków, bo nie masz cycków.
ty nie możesz mieć też kompleksu mózgu, bo go nie masz, no ale nie będziemy już się chyba tak rozdrabniać.
No moglibyśmy się tak rozdrabniać, tylko wiesz co, przez ciebie mówi, mówi zgorzknienie i gorycz. Tylko dlatego, że Miley na ostatniej prostej <laughs> po prostu cię w kasiksa tam zrobiła.
No życie, no. A, jak ty się chcesz nauczyć jeździć na nartach, to mogę cię nauczyć jeździć na nartach albo pomóc ci na snowboardzie. Nie pojedziesz teraz na narty, bo nie ma śniegu. Było plus dwanaście stopni przez ostatnie y, dwa dni, więc nie będziesz miał gdzie pojeździć, bo do tego trzeba śniegu. Tak by the way.
Nie no, na pewno w górach jest śnieg.
No to zobacz sobie, są kamerki internetowe, które ci pokazują stan śniegu i stan stoków.
Gdzie niby?
Mm, na przykład,
Kamerka na stoku.
no są takie live kamery ze stoków narciarskich.
Dobra, zobaczmy. Kamery.
Możesz sobie zobaczyć, czy w ogóle wyciągi działają, czy, czy jest jakikolwiek...
No jest śnieg i kurwa i co mi pierdolisz?
No,
No jak na moje to jest śnieg.
no to może mają jeszcze sztucznego śniegu narobione trochę.
To mogę tam jechać czy nie?
Możesz.
Jedziesz?
Yy, kiedy?
Dzisiaj.
Nie, ale ja bym pojechała do Białki Tatrzańskiej na dwa dni i tam byś sobie fajnie pojeździł, bo są spoko.
Ale gdzie to jest?
Białka Tatrzańska jest w górach.
Mhm. Dzięki, kurwa, za informację.
Spoko.
Białka Tatrzańska. No tak, kurwa, żebyś ty miała blisko, kurwa, z Krakowa.
No przecież ja mieszkam w Warszawie.
A. No ale jakbyśmy do Zieleńca pojechali, wtedy ja mam bliżej.
No to nie wiem, jak chcesz. Ja się wybieram na pewno na dwa dni, żeby sobie pojeździć i, i żeby Remka też nauczyć jeździć na nartach, to pojedziemy do Białki pewnie.
Kiedy?
Mm, myślę, że jakoś w połowie stycznia.
A, ja na Majorkę wtedy lecę.
No to next time możemy się umówić.
Bo widzisz, no. Mam gruby biznes do załatwienia.
No dobrze. Sukcesu ci życzę.
Dziękuję. Hmm. Dobra, a, ju- a dzisiaj jedziesz do tego?
No nie mam samochodu, nie mam jak pojechać.
Zieleniec. Dobra, wiesz co? Jest mi trochę ciebie żal.
Dzięki. No.
Wygrałaś w jednej kategorii. Autorska tutaj kategoria.
Ale jesteś okropny. Musiałam podejść do telewizora, żeby przeczytać, co ze mną pozgrałeś.
Dlaczego? No największy płaczek dwa dwadzieścia jeden. No, no tak szczerze, no spłakałaś się trochę, że, że ten.
Ale jest już dwa tysiące dwudziesty drugi, więc się nie liczę. Pisz to na następny rok taką kategorię.
No nie, bo jeszcze nie wiem, czy płaczesz w dwa dwadzieścia dwa.
No właśnie jest dwa dwadzieścia dwa i płaczę, więc chyba to jest na przyszły rok.
Ale płaczesz, kurwa, za rzeczy, które się wydarzyły w zeszłym roku.
Nie, aktualnie dzisiaj trwa gala Złotych Sergiuszy.
Dobra, masz dwa dwadzieścia dwa i się uspokój.
<laughs> Dzięki.
Proszę. Ten rok jest twój. To może jakąś złotą chusteczkę ci wyślę.
Pewka, dzięki, przyjmę.
Dobra, dobra. Yy, dobra, no to tyle, no. Fajnie, że jesteś.
Też fajnie, że jesteś.
<laughs> Dobra, elo.
Hello.